Granica. Zofia Nałkowska. Uwaga! W tym filmie nie będzie streszczenia opartego kolejno na rozdziałach, ponieważ autorka powieści zaczęła pierwszy rozdział od końca historii głównego bohatera. Aby nie spoilerować, my opowiemy historię od początku. Zenon Ziembiewicz pochodził z rodziny ziemiańskiej z majątku Boleborza. Jego ojciec Walerian Ziembiewicz był człowiekiem beztroskim, lekkomyślnym i niewiernym. Całe życie spędzał na drobnych przyjemnościach, romansach z kobietami ze wsi i polowaniach. Nie zajmował się gospodarstwem, a jego zarządzanie było powierzchowne i chaotyczne. Matka Zenona, Żaneta Ziembiewiczowa, wiedziała o zdradach męża, ale je ignorowała, aby zachować spokój i pozory porządnego domu. Całe życie poświęciła utrzymywaniu wrażenia, że wszystko jest w porządku. W tej atmosferze obłudy i fałszu dorastał Zenon. Widział moralny upadek rodziców i czuł do niego odrazę. Już jako młody człowiek postanowił, że nigdy nie będzie taki jak oni, że jego życie będzie uczciwe i oparte na zasadach. Po ukończeniu szkoły Zenon wyjechał na studia do Paryża. Był zdolny, ambitny i chciał osiągnąć coś samodzielnie. W Paryżu żył bardzo skromnie, często brakowało mu pieniędzy, ponieważ rodzice nie byli w stanie wspierać go regularnie. Mimo trudności był dumny z tego, że utrzymuje się sam. W tym czasie nawiązał kontakt listowny z Elżbietą Biecką, którą znał jeszcze z dzieciństwa. Ich relacja rozwijała się stopniowo, była oparta na wspólnych wspomnieniach i pewnym zrozumieniu, ale oboje podchodzili do siebie z rezerwą. Elżbieta była wnuczką Cecylii Kolichowskiej, właścicielki kamienicy w mieście. Jej matka, Cecylia Biecka, żyła w trudnych relacjach z własną matką, co również odbijało się na Elżbiecie. Dziewczyna była wrażliwa, inteligentna i miała poczucie moralności, choć wychowana w środowisku, w którym również liczyły się pozory. Po powrocie z Paryża Zenon objął posadę w redakcji lokalnej gazety. Był wtedy młodym, ambitnym publicystą, pragnącym uczciwie zarabiać na życie i pisać prawdę. W tym czasie zaczął coraz częściej bywać w domu swojej matki w Boleborzy. Tam poznał Justynę Bogutównę, córkę ubogiej służącej. Justyna była prostą dziewczyną, nieśmiałą i skromną, ale bardzo emocjonalną. Między nią a Zenonem nawiązała się relacja, która początkowo wydawała mu się czymś niewinnym i chwilowym. Dla Justyny natomiast była to prawdziwa miłość. Kiedy Zenon wrócił do miasta, ich znajomość nie skończyła się, nadal się spotykali. Wkrótce dziewczyna zaszła w ciążę. Zenon, przerażony i niegotowy na takie konsekwencje, zaproponował jej rozwiązanie problemu, czyli przerwanie ciąży. Zorganizował wszystko przez znajomą lekarkę, a Justyna, zrozpaczona i zagubiona, zgodziła się. Po zabiegu zaczęła jednak tracić równowagę psychiczną. Zenon czuł ogromne wyrzuty sumienia, ale próbował przekonać samego siebie, że zrobił to z rozsądku. Chciał zapomnieć o Justynie i zacząć życie na nowo. W tym czasie jego relacja z Elżbietą zaczęła się pogłębiać. Elżbieta wiedziała, że Zenon nie jest ideałem, ale ufała mu i wierzyła, że jest człowiekiem prawym.
Kiedy zaręczyli się, Zenon nie zdobył się na szczerość i nie powiedział jej o Justynie. O jego przeszłości Elżbieta dowiedziała się przypadkiem od swojej ciotki Cecylii Kolichowskiej. Początkowo była wstrząśnięta i rozważała zerwanie zaręczyn, lecz ostatecznie zdecydowała się mu wybaczyć. Uznała, że każdy człowiek ma prawo do błędu, a przeszłość nie powinna przekreślać przyszłości. Wzięli ślub i zamieszkali razem. Zenon zaczął szybko awansować zawodowo. Wkrótce został prezydentem miasta. Zyskał opinię człowieka uczciwego, inteligentnego i skutecznego. Wierzył, że w nowej roli będzie mógł zrobić coś dobrego dla ludzi. Jednak życie publiczne okazało się pełne kompromisów. Musiał podejmować decyzje, które coraz częściej kłóciły się z jego dawnymi ideałami. Z czasem zaczęto mu zarzucać obojętność wobec biednych i bezduszność wobec protestujących robotników. Najtrudniejszym momentem była demonstracja, w której władze użyły siły przeciw robotnikom. Padli ranni, a nawet zabici. Zenon nie wydał rozkazu, ale czuł się współwinny, ponieważ jego decyzje i brak sprzeciwu umożliwiły tę tragedię. W tym samym czasie Justyna Bogutówna pogrążała się w szaleństwie. Po aborcji i utracie kontaktu z Zenonem zaczęła popadać w depresję i halucynacje. Nie mogła znaleźć pracy, żyła w nędzy razem z matką. Czasem mówiła, że słyszy płacz dziecka. Zenon, mimo że chciał zapomnieć, nie potrafił być wobec niej obojętny. Odwiedzał ją, przynosił pieniądze, próbował pomóc. W rzeczywistości jednak te wizyty tylko pogłębiały jej cierpienie i przypominały o dawnej krzywdzie. Elżbieta dowiedziała się o tych spotkaniach. Była zraniona, ale zamiast gniewu czuła raczej współczucie zarówno do Justyny, jak i do Zenona. Zenon coraz gorzej znosił swoją sytuację. Z jednej strony czuł się zobowiązany wobec żony i syna, z drugiej dręczyło go poczucie winy wobec Justyny i robotników, których los pogorszył jego urząd. Coraz częściej miewał bezsenność, bóle głowy, napady niepokoju. W jego psychice narastało napięcie, które doprowadziło do tragedii. Justyna, całkowicie załamana psychicznie, pewnego dnia przyniosła do urzędu słoik z kwasem i oblała nim Zenona w twarz. Zrobiła to z rozpaczy i szaleństwa, a nie z chęci zemsty. Zenon został ciężko poparzony, stracił wzrok i pozostał kaleką do końca życia. Jego świat całkowicie się zawalił. Nie potrafił pogodzić się z losem ani z własną przeszłością. Po kilku dniach odebrał sobie życie. Elżbieta została sama z dzieckiem. Mimo cierpienia i poczucia straty starała się zachować spokój. Nie potępiała Zenona, bo rozumiała, że jego upadek nie był wynikiem zła, lecz słabości i stopniowego przekraczania granic, które wydawały mu się niewinne. Koniec. Więcej streszczeń i opracowań pojawi się już wkrótce, dlatego zapraszamy do subskrypcji kanału.